Dzień dobry, dzień dobry. Witamy w kolejnym dniu. Czy ktoś tu do nas jedzie? Chyba nie. W takim dniu, że niby ma być ciepło, a jest chyba zimno. Nie wiem, jak to ogarnąć. Ja zrobiłam sobie ciepłą herbatkę i uważam, że okres na robienie ciepłych herbatek uważam za otwarty. Niby wczoraj miało być 29 stopni, a dzisiaj też prawie 30, ale powiem Wam, że nie wiem, jak te 30 oni <laughs> liczą, ale na pewno tyle nie ma. Jest zimniej. Właśnie oglądam, przed chwilką przejrzałam filmik Charlotte i widziałam, że była na zakupach w Lidlu, ale to teraz nie tylko dotyczy Lidla, ale powiem Wam, że czasem ludzie pokazują takie zakupy z Lidla i z Biedronki, że ja idąc do Lidla, do Biedronki, ja nigdy w życiu tych rzeczy nie znalazłam. Mam też na Instagramie taką stronę, obserwuję, Biedronkowe Love i jakoś tak, co mi tu stoi? Biedronkowe Love, czy jakoś tak. I tam dziewczyna pokazuje rzeczy, które na promocjach w Biedronkach albo które jakieś nowości w Biedronkach. To ja tych rzeczy albo nigdy w życiu nie znalazłam w Biedronce, albo na przykład po 3 miesiącach widzę je, że one dopiero się u nas pokazały. I no nie wiem, no podejrzewam, że znaczy podejrzewam, wydawało mi się, że w każdej Biedronce powinno być to samo. No i tak samo teraz właśnie Charlotte pokazała zakupy z Lidla i zupki akurat widziałam, ale pokazywała ryż, którego nigdy w życiu ja nie widziałam tego ryżu. I pokazywała sałatki chyba, czy surówki, ale chyba sałatki z tuńczykiem i kurczakiem. Też ich nigdy nie widziałam. I nawet tam jedna dziewczyna zapytała, gdzie ona je znalazła, bo będąc w Lidlu, to właśnie ani tych sałatek z tuńczykiem nie mogła znaleźć i czegoś jeszcze ta dziewczyna nie mogła znaleźć. No to zupełnie jak ja. Więc nie tylko u mnie nie mogła tego znaleźć. Ja patrząc na swoje włosy po prostu, chociaż ten odrost nie jest taki straszny, bo ja mam pasemka porobione i tu tak bardzo tego nie widać, ale chyba już musiałabym iść do fryzjera. Ale wam powiem, jakoś nie mam...
Weny do tego, żeby iść do fryzjera. Dzieci, tfu, tfu, odpukać w niemalowane nie wiem co. Dajmy na to to. Chodzą do szkoły. Fakt, że u Mili w klasie ostatnio było, jest ich 18, to ostatnio było tylko 8 dzieci. Więc no Milka nie chodziła cały tydzień. I no i tak. Teraz przygotowujemy się do Komunii Świętej. Mamy ją w maju, w drugi weekend maja. Jestem ciekawa, jak to wszystko pójdzie. No bo wiecie, dla mnie to nie jest problem, nie wiem, na przykład zrobienia komunii w domu, bo Kubie też robiłam komunię w domu na chyba, Boże, czy to teraz musi tak robić? Na ponad 20 osób. Na ponad 20 osób i dałam radę. Robiłam wszystko sama, cały obiad, cały poczęstunek, całą tam zimną płytę. Dałam radę, ukulałam 25 rolad, nic mi się nie stało, kupiłam tylko kluski i chyba kapustę czerwoną, ale rolady robiłam, niech żyje. Więc jak się chce, to można. No i myślę, że Mili też zrobimy w domu, bo przyznam szczerze, że po prostu szkoda mi jest pieniędzy. Boże, ta moja, jak to się mówi, lwia zmarszczka? No, po prostu jest mi szkoda pieniędzy i wydaje mi się, że też zrobię jej w domu. Ale tutaj nasuwa się teraz taki problem, że mój brat, który jest chrzestnym Mili, mieszka w Anglii. No i to nie jest tak, że on sobie, wiecie, przyleci z dnia na dzień. Przylatuje z dziewczyną i to nie jest tak, że oni przylecą sobie z dnia na dzień, że ja im powiem, wiecie co, jednak to nie będzie w drugi weekend maja, tylko we wrześniu, no bo wcześniej trzeba sobie zabukować bilety, trzeba wziąć sobie urlop. I to tak, bo reszta rodziny, jak powiem, jest na miejscu, więc z tym jest prościej po prostu komuś sobie, to jest i tak niedziela, więc nie wiem, nie w tą niedzielę, to w następną, ale tam będzie gorzej. Nie wiadomo, jak to będzie z tym, nie wiadomo, jak to będzie z lotami. Ja wiem, że to jest dopiero w przyszłym roku i najgorsze, co może być, to może być, nie wiem, listopad, grudzień, styczeń, luty.
Tak mi się wydaje. Ale do maja, chociaż teraz te komunie to naprawdę była katastrofa, bo w Żorach było tak, że dzieci miały komunię poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela i każde dziecko miało ją osobno. Więc no ciekawa jestem. Miejmy nadzieję, że to wszystko jakoś się wyklaruje. Może nie zniknie, ale może złagodnieje do przyszłego roku. Bo czarno to widzę, bardzo czarno. Dobra, i coś jeszcze chciałam powiedzieć i nie wiem co. Że dzieci do szkoły chodzą. Nie wiem co. Jak mi się przypomni, to się do Was odezwę. Dzień dobry, dzień dobry. Ja właśnie w pracy szukam części, ale chcę Wam pokazać, bo byłam w Biedronce i kupiłam jaglanka, chia, czarne jagody i żurawina dla wegetarian. Najlepsze. A czekajcie, pokażę Wam. Tak to wygląda. Czekajcie, czy mi się to nie wyleje? Nie. Taka jaglanka. Ja kiedyś kupowałam nie jaglankę, tylko owsiankę i te owsianki dla mnie były okrutne. Nie wiem, czy on sfokusuje skład. Ja się na składach za bardzo nie znam, więc ciężko mi to, wiecie. Ale no skład jest, wydaje mi się, że okej. I mam jeszcze z mango i kokosem chyba. Wracamy. Z mango i kokosem mam jeszcze. Więc zobaczymy. Nalałam, tu są takie dwie miarki w środku, na płynną i gęstą, a ja nalałam to pomiędzy i było tak gęste, że nie dało się w to łyżki wbić. <laughs> Więc jeżeli... Niedobre. Tak wygląda w środku.
No dupę nie urywa. Mogłoby być bardziej słodkie. Szkoda, że nie mam tu miodu. O! Ale ja teraz nie wiem. One chyba są normalnie po złoty 69? Przynajmniej tam tak pisało. Albo 2,49, a dzisiaj były po 99 groszy, dlatego wzięłam i spróbowałam, ale nie podchodzi mi tak, jak mi nie podchodziła owsianka. Może ta z mango będzie lepsza, ale ta jest okrutna. Ba. Dobra, widzę się z wami potem. Jeżeli chodzi o tą jaglankę, którą wam pokazywałam, no nie zjadłam jej. Kurde, jak mi tu wszystko stoi. Nie zjadłam jej. Ona była okrutna. No była niedobra. Naprawdę była niedobra. Jestem ciekawa, chociaż tamta druga też chyba, ta też jest jaglanka, tylko ona jest chyba z mango i kokosem. Uff, okrutne. Nie, niedobra była. Dałam ją, tutaj chodzi taki kotek bezdomny. Może nic mu nie będzie po tej jaglance. Ale nie. Może ci, co lubią jaglankę ogólnie, no to im to będzie smakować. Dla mnie to w ogóle nie było słodkie i w ogóle był taki dziwny posmak tej jaglanki. Niedobre. To wam tylko chciałam powiedzieć. Dzień dobry, dzień dobry. Ja już nakarmiłam swojego kotka, który do nas przychodzi, ale powiem wam, że on się tak rozwydrzył, co ja tu mam na głowie, że on się tak rozwydrzył, że dawałam mu karmę. Ale ta karma, taka wiecie, lepsza, mi się skończyła. No i poszłam do sklepu i kupiłam taką <laughs> pierwszą lepszą. I okazało się, że kotek jej nie chce jeść. Kotek się przyzwyczaił, jego podniebienie francuskie przyzwyczaiło się do lepszego żarcia. I teraz tego nie chce jeść. Dałam mu przed chwilą trochę mleka z wodą, no bo nie mam nic takiego, żeby mu dać. A on czy ona stoi tu i miauczy. I powiem wam, że 2 dni temu, bo ona dziennie, praktycznie dziennie rano na nas czeka. On, ona, kot. I nie miała mi co dać i dałam jej tą karmę, tą, którą ona nie lubi. Dałam jej tą karmę i ona jej nie chciała zjeść, czy on. Powiedzmy, że to jest ona. Nie chciała tego jeść. Dałam jej szynkę, wyciągłam z kanapek od mojego męża.
I to zjadła, ale tak długo siedziała nad tym swoim jedzeniem, tym co nie lubi. I tak długo siedziała i tak miauczała. I ja ją tutaj widzę, tak wiecie, na prosto mnie jest ten pojemnik. Jak wychylę się z nad komputera, to ją widzę. I ona tak siedziała i tak miał, miał. I ja mówię, no zaraz oszaleję. I poszłam jej dać tą szynkę z tych kanapek. Zjadła i poszła. A wczoraj dałam jej pasztet. No co zrobię? No, więc o kotku to tyle. Dzisiaj idziemy na film 25 lat. Zobaczymy. Nie będzie to na pewno łatwy film. Ale zobaczymy, bo nigdzie jeszcze nie widziałam żadnych recenzji, a z tego, co mi się wydaje, to on już wszedł do kin tydzień temu. Czy ja też tak bardzo nie szukałam tych recenzji, ale wydaje mi się, że ich nigdzie nie ma. Dobra, na razie by to było tyle. Widzimy się w kolejnym vlogu. Pa, pa.